Dzisiaj zajmiemy się taką przypadłością, taką, nie wiem, no coś się stało nagle. W jeden dzień nagle wysrało się trzech typów śmiesznych. I wychodzi, że poziom spiętości ich dupska naprawdę osiąga gargantuiczne rozmiary. O kogo chodzi? Chodzi o niejakiego Sir Milucha, prawie jak Sermich. Był też jeszcze John Steinback. I trzeci to Jarek Owicz. Otóż co się stało? Zostaliśmy zaatakowani właśnie już wczoraj na streamie przez tak zwanych purystów językowych. Znacie te uczucie, kiedy macie znajomych i na przykład osobiście nie lubicie oliwek na pizzy. Jak tylko to czujecie, słyszycie, to aż wam się cofa, wszystko podnosi. No, thank you. Dla was jedyną słuszną pizzą jest pizza z czymkolwiek, ale bez oliwek. I dzięki temu rozpadają się wasze relacje z innymi przyjaciółmi, znajomymi, rodziną nawet. Trzeba ich zjebać, że na to, jak oni to jedzą, się nie da patrzeć, bo aż oczy bolą. Że ogółem to jest tragedia. I najlepiej to zapytać, co trzeba ćpać, żeby takie coś jeść. Znacie to uczucie? Bo ja nie. Jakoś tak jestem zdania, że jak coś jest zrobione przez ludzi dla ludzi na różne wersje, różne sposoby, to chyba dlatego, że każdy sobie po prostu dobiera pod siebie i tak, żeby wszyscy byli happy, tak? Jak coś ci nie pasuje, jak ktoś inny się bawi, to okej, nie baw się z nim, idź się baw po swojemu, tak? I właśnie wczoraj przyszła trójka dzieci do, powiedzmy, naszej metaforycznej piaskownicy. Zobaczyli, że bawimy się całkowicie inaczej niż oni by się bawili i przyszli, nie, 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 nie i poszli. Wydaje mi się, że zdrowym podejściem byłoby po prostu przyjście, zobaczyć i pójść. Po co się w to angażować w ogóle? Zwłaszcza z dość agresywnym podejściem, tak? Rozumiem, jakbyśmy na przykład zobaczyli, jak ktoś robi coś w jakiś taki trochę nie do końca fajny sposób i jest inny sposób, który mógłby mu pomóc. Pytanie do was, jaką wersję byście zastosowali, aby temu komuś pomóc? Wersja A. Ja pierdolę, co trzeba ćpać, żeby być takim pojebanym? Koleś, weź ty się kurwa ogarnij. Aż oczy bolą, jak to widzę. What the fuck? Wersja druga. Albo B. <laughs> Ej, stary, nie no. A próbowałeś może tak w inny sposób ten, bo w sumie czemu tak w taki sposób akurat robisz? Drugi sposób też jest spoko. Wiesz, ma swoje plusy i minusy, może by ci też podpadło, podsiadło i siadło i w ogóle. Dajcie znać w komentarzach. Dobra, na razie rzucałem samymi przykładami, może teraz przejdźmy do tego, co się tam naprawdę wydarzyło. No więc, streamowałem sobie wczoraj Persona 5. Jak wiecie, Persona 5 jest taką mocno, no mocno, całkowicie japońską grą. I szedł Sir Miluch na streama. Wow.
Powiem szczerze, że nie wiem, co trzeba ćpać, żeby grać w Personę z gówno dubem zamiast oryginalnymi głosami. I teraz tak, żadnego siema, od razu łokciami się wpierdala <laughs> jak do siebie ze swoją przecież jedyną słuszną opinią, jedyny słuszny światopogląd, no bo przecież wow, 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 reszta musi się mylić. I zaczyna się pierdolenie, że jest jakiś gówno dub. Może wyżej wymieniony rycerz, Miluch, grał w jakąś gówno wersję i używał gówno dubu. My na streamie używamy English dubu, no ale jajami, no wiem, o co chodzi niby, że to jest japońskie, kreska jest japońska, to jest JRPG, więc jedyną słuszną drogą jest używanie japońskich głosów, prawda? I nie powiem, gdyby na przykład mnie o to zapytano, nie wiem, 15 lat temu, to też bym wyjechał z jadem, że na przykład jak widzę kogoś, kto ogląda Dragon Balla albo Naruto po angielsku, to aż mnie krew zalewa i sięgam po nóż. I dzisiaj dalej mnie krew zalewa, ale okej, spoko. Jestem pewien, że naprawdę bardzo gruby procent Amerykańców, no pokazałem tam, bo niby zachód, ale to jest dla was inaczej, no to Amerykańców z zachodu używa angielskich dubbingów do wszystkich anime, bo po prostu tak jest wygodniej. Oni nie są przyzwyczajeni do tego, aby czytać napisy. What the fuck. Oczywiście też nie mówię wszyscy, ale na pewno dużo osób takich jest. No i co? Ja też rozumiem angielski, ale też za żadne skarby nie oglądałbym Naruto albo Dragon Balla po angielsku. A z grami to jest różnie. Gry mają to do siebie, że gry wymagają większego skupienia, interakcji i tak dalej. Kiedy ja mam akcję i chcę tylko w tle słyszeć, co oni mówią, to wtedy lepiej, kiedy słyszę jakiś język, który znam. Niestety tak się złożyło, że japońskiego za bardzo nie znam. Jakbym grał i musiałbym się skupić na czymś, to nawet jak będą mi tam mówić sylabami powolutku po japońsku, to ja nic nie zrozumiem. Chyba że to będzie Omae wa yowai naze yowai ka tarinari karada nikushimi ga. Ale oprócz tego to zrozumiem tylko Datte Bayo Rasengan Kamehame Dragon Ball i Made in China. A nie, to po chińsku. Jak kiedyś zacząłem grać w Personę 5, tą zwykłą wersję, to też odpaliłem na początku, długo, długo się zastanawiałem, czy chcę ten, czy ten głos. Japoński czy angielski. Ale w końcu ustawiłem angielski tak wstępnie, żeby sprawdzić, czy jest źle, czy dobrze. Bo wiadomo, czasami te angielskie to rzeczywiście są tragicznie wykonane, ale akurat Persona tutaj się postarali ludzie i jest całkiem dobrze zrobiona. Całkiem dobry poziom, tak mi się wydaje przynajmniej, bo Prawie nic tam mnie nie razi nigdy, jak coś tam gadają, wszystko tak w miarę fajnie pasuje, głosy są fajnie dobrane i ogółem jest spoko. Więc dzięki temu zostawiłem to i dzięki temu nie mam czegoś takiego jak właśnie z Dragon Ballem, że od dziecka słyszałem inny język niż angielski i potem jak nagle usłyszałem niechcąco amerykańską wersję, to aż się zastanawiałem, co się tu kurwa dzieje. Więc z Personą akurat tak nie mam. Z Personą mogę po angielsku słuchać, mogę po japońsku słuchać i żaden z tych dwóch języków mnie nie razi. Ale nawet jeśli mamy podejście jebać streamera, jebać jego zdanie, bo stream jest w końcu niby dla widzów. Więc pytałem widzów i tam znaczna większość chciała po angielsku. Okej, to tyle w temacie. Także wow! Sir Mich, mój delikatny troll w środku, delikatnie żałuje, że nie zdążył pan rycerz więcej napisać. Sylwia wyjechała z pompką prosto mu w ryj i koleś się złożył już po jednym hicie, więc za dużo nie miał do gadania. Zobaczmy na jego backstory. Sir Miluch, jak widać, bardzo lubi też inne JRPG, ponieważ mamy na jego kanale Valkyria Chronicles How to beat coś tam, coś tam, jak pokonać kogoś tam, poradnik, okej, bardzo fajnie, że pokazał, pomaga ludziom, prawda, jak prawdziwy rycerz. I wiecie, co mnie rozbawiło? Jak jest ten film, który wrzucił, to od razu pierwsza linijka opisu: Original Japanese Voices of course. <laughs> Of course. <laughs> Of course. Of course. No tak, of course. No oczywiście, że jedyny słuszny język, prawda? No i dalej mamy punkt 0. Co? Okej, punkt 0, no dobra. Step numer 0, tak? Krok numer 0. Okej. <laughs> No i bla bla bla, nie będę tego czytać, bo to w sumie już nie ma tutaj znaczenia. A poza hejtem uwielbia słuchać porządnego J-popu. Także to się ceni, że on próbuje pomóc, ale oczywiście tylko w stalowych regułach. Of course, że to wszystko musi być po japońsku. I tu wracamy znowu do tego, że widzicie kogoś, kto robi coś niezbyt fajnie. Czy przychodzicie i go besztacie, czy może próbujecie jakoś delikatnie wpłynąć na to, że może, żeby się zastanowił, czy to jest do końca dobra droga. No i tutaj pan rycerz jednak wybrał ścieżkę A i po prostu przyszedł i zaczął besztać. Dlatego oficjalnie chuj mu. Uff, dobra, pierwszy mobek pokonany. Jaki drugi mamy? Drugi pojawił się też na streamie, tylko to, co napisał, to ciężko nazwać zdaniem jakimkolwiek. Zauważyłem tam tylko jedną frazę od niego i to jakiś taki wysryw po prostu był, taki Coś z dubbingiem, coś tam, coś tam. Nawet nie pamiętam dokładnie, co on tam pisał, nie chce mi się nawet tego szukać, więc tego nie będziecie widzieć w obrazku teraz. Co powiedział John Random? Jak można kaleczyć to arcydzieło fake głosami? Dub. Cała charakteryzacja idzie w 4 litery. Aż uszy bolą. Tragedia. Jak można kaleczyć to arcydzieło fake głosami? Nie wiem, zapytaj może Atlusa, który zlecił tłumaczenie tej gry. <laughs> Czy ja wyglądam na kogoś, kto ma jakieś kontakty z Atlusem? Jak to mawiał Leon S. Kennedy. What the? Aż uszy bolą. <coughs> Laryngolog. <coughs> Powiedzmy, że ten twój komentarz nie jest aż tak mocno agresywny jak ten od pana rycerza. Ale czemu nie pogadaliśmy o tym na streamie? Ludzie przychodzą zawsze, rzucają beszty, mają kompletnie wyjebane, co druga osoba ma do powiedzenia, zostawiają łapę w dół i wychodzą w pizdu. I właśnie przez takich ludzi cieszę się, że te post-apo teraz nastało. A przede wszystkim wiem, że podczas robienia tego vloga ruszam się z lewej na prawą i z prawej na lewą, jak jakiś zjeb. Przejdźmy dalej. John jest pusty. W sensie ma pusty kanał, nie ma tam nic ciekawego, więc nie możemy się z niego pośmiać. <laughs> Także no, to chyba w sumie tyle. John, tak jak mówię, jest pusty, więc trochę szybko idzie wyczerpać materiał z nim. Jedyna mądra rzecz to to, że powiedział, że to jest arcydzieło. Zgadzam się, Persona jest zajebista. Ja mu tam odpisałem, wiadomo, mój wewnętrzny troll musiał sobie troszkę się pobawić, no i tam mu odpisałem. I zaraz wleciała odpowiedź od pewnego bohatera, nazywa się Jarek Owicz.
Czy teraz możesz nam już powiedzieć, po co tu przyjechaliśmy?
Czy ktoś z was słyszał o
Aż uszy bolą. Tragedia.
Jarek Owicz powiedział: dokładnie moja opinia, tylko nie ironicznie. Dubbingi robione są dla podludzi, niezależnie od kraju pochodzenia oryginału. Wow! Tutaj jest niby, wiecie, bez żadnych takich na pierwszy rzut oka niemiłych rzeczy, ale mamy tutaj słowo podludzie, co od razu widać, że pan Jarek Owicz przeczytał sobie na przykład Zbrodnię i karę i myśli teraz, że jest takim, kurde, nad człowiekiem. I myśli, że wszyscy, którzy słuchają w oryginalnych głosach, to są nadludzie, a wszyscy, którzy słuchają w jakichś zamiennikach, jakichkolwiek, to są podludzie. God damn. Mam nadzieję, że Zbrodnię i karę też czytałeś w oryginalnym języku. Normalnie w sumie nie robiłbym niczegokolwiek, żadnego materiału, nawet bym o tym nie wspomniał, że ktoś taki tutaj mi pisał takie pierdoły i po prostu poleciałyby bany, tak mi się wydaje, bo jakoś tak na tym kanale mi się nie chce tutaj trzymać komentarzy albo osób, które są takie mega ograniczone, wiecie, tak, że Moja racja jest najmojsza. Kompletnie nie dająca swoją formą tak jakby dojść do słowa. W sensie, wiadomo, możemy tu odpisać komentarz jakiś, ale już przy pierwszych komentarzach tych ludzi tutaj widać, że to już jest taka, wiecie, to już nie ma sensu rozmawiać. Oni po prostu widzą jedną wersję i każda inna wersja jest po prostu albo dla podludzi, albo po prostu uszy bolą. A że akurat mam za dużo czasu teraz, no to nagrałem sobie taki z dupy materiał. To pewnie brzmi i wygląda jak jakiś taki ból dupy czy coś, nie? Tak mi się wydaje. Normalnie bym to po prostu usunął. Wiecie, to jest taki styl, taka sama reakcja jak ich interakcja z kanałem, tak? Napisali coś, co jest po prostu takim zaślepionym tekstem i wyjebane na wszystko inne, tylko po prostu moja prawda jest najmojsza. Więc z drugiej strony też bym się zniżył do tego poziomu i po prostu zrobił coś w stylu, że nie podoba mi się komentarz, masz bana. Takie, wiecie, głupota na głupotę. A że akurat mam bardzo dużo czasu, no to nagrałem sobie, pogadaliśmy sobie, haha, pośmialiśmy się i w sumie tyle. Jestem ciekaw, co wy na ten temat macie do powiedzenia. Dajcie znać w komentarzach, oczywiście napiszcie, nie wiem, może ja się mylę, a może ja mam rację, a może znacie jeszcze trzecią stronę tego medalu. Dajcie znać i ten. A jeśli nie chce wam się wypowiadać na temat tej głupiej sprawy, która jest głupia, to po prostu piszcie to, co zawsze piszecie pod vlogami, czyli co tam u was, jak minął dzień. Dajcie znać. Trzymajcie się. Bye.